Klęczą się, klęczą się cały czas. Te laski robią trzy tu psy, trzy tu psy, trzy tu psy cały czas. Jak jest jeszcze?
Małe dzieci?
Spać się śpią, spać się śpią cały czas. Ludzie rozmawiają, bla, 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 bla. Ludzie rozmawiają, bla, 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 bla. Ludzie rozmawiają, bla, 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 bla. Cały czas jeszcze.
A bilet?
Pan Tosi bilet dać, bilet dać, pan Tosi bilet dać, cały czas.
A kto to śpiewał? Jak się nazywasz, dziewczynko?
Emilka.
Ile masz lat?
8.
Mhm, dobra. A masz siostrzyczkę albo braciszka?
Antosia.
Mhm. Antosia ma prawie miesiąc.
Anton Tosi bilet
4 tygodnie ma dzisiaj.
Nie dzisiaj.
dać, bilet.
Dzisiaj jest czwartek.